Cześć, witajcie, jestem XPlayer, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie z gry Crash Bandicoot 3 Warped. Witam was bardzo serdecznie z Crashem, który jest uwalony znowu od owoców Wumpa. No ale dobra, ostatnio pokonaliśmy Cortexa oraz Uka Uka po raz pierwszy, bo będziemy musieli jeszcze drugi raz się z nimi zmierzyć. No i też zaczęliśmy tutaj ukryty Warp Room. No i poza odcinkami oczywiście zrobiłem czasówki, dzięki którym udało mi się odblokować właśnie trzy kolejne poziomy w tym Warp Roomie. Więc zacznijmy sobie dzisiaj od poziomu Area 51. Jak widać, to jest kolejny poziom, w którym jeździmy na motocyklu, tym razem w zupełnej ciemności. Znając już życie w tej serii, to pewnie na raz nie uda nam się ukończyć poziomu na pierwszym miejscu, zbierając wszystkie skrzynki, więc ja już jestem po prostu na to już przygotowany. Więc okej, 5 na razie skrzynek. Wiecie co, może na początku się skupię po prostu, żeby zebrać te wszystkie skrzynki, a później, żeby być na pierwszym miejscu. No chyba że ominę już jakąś skrzynkę, to skupię się na tym, żeby być na pierwszym miejscu. Dobra, tutaj skrzynka. Już myślałem, że nie uda mi się o nią zahaczyć. Okej. Tutaj przyspieszamy. 10 na 24 jak na razie. Teraz już 13 skrzynek. Uwaga. Okej. No właśnie, ja wspomniałem, że tutaj zamiast jakichś chłopów od Cortexa mamy teraz tego UFO. Więc ciekawie, trzeba przyznać.
Tak, w sumie jestem trzeci i na razie nie ominąłem jeszcze żadnej skrzynki. Dobra. Cofam to, no i już wykrakałem, więc po prostu teraz spróbuję być na pierwszym miejscu. Chociaż nie wiem już, czy dam radę. O Jezus Maria. No i dobra, no i tyle by było z tego. Jezu, no. Co jest? To ufolce oczywiście. No, umieją latać, więc oni nie potrzebują żadnych ramp. No i co, no. Nie udało się. Ech, dobra, restart. Dobra, jestem już przy mecie. Jestem pierwszy, udało się. No skrzynek się niestety nie udało, ale dobra. Chociaż to. I za chwilę tam wracamy. No, chociaż ten jeden klejnot jest. I teraz właśnie wchodzimy z powrotem. No i zobaczymy się, myślę też na mecie już, jak już zdobędę wszystkie skrzynki. Dobra, jestem i udało się. No parę powtórzeń było, to trzeba przyznać. Ale chociaż mamy to. Tak więc do tego poziomu już na szczęście nie musimy wracać. Znaczy ja tam prywatnie wrócę sobie po czasówkę, ale to już inna kwestia. No i teraz mamy etap Future Frenzy, który już znamy z piątego albo czwartego Warp Roomu, raczej z czwartego lub piątego świata. No i tutaj powinniśmy zdobyć właśnie te dwa klejnoty. Weźmy sobie Koko. No i okej. Czy my zaczynamy w innej sekcji? Chyba nie. Zaczynamy chyba w tej samej, chociaż teraz już nie jestem do końca pewien. Więc mogę się mylić. Czy te obie skrzynki się rozwaliły? Tak. Tego już sobie zestrzelmy. Przy okazji skrzyneczki też. Pyk, pyk, pyk. Nie, dobra, to jest ta sama. To jest ten sam początek. Więc spoko. Tutaj już sobie rozwalmy te nitra.
No, rozwal nitro. O, elegancko. Checkpoint. Rozwalmy tego bucika. I to nitro. Albo nie, to... Nie, to chyba jednak nie jest ten sam początek. Więc za chwilę chyba powinniśmy... No, tam widzę już klejnot za tą sekcję, więc to jest nowa sekcja. Stąd już sobie ich zestrzelmy. Elegancko. Tego tak. Pyk, pyk, pyk. Tutaj te nitra. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. No już 46 skrzynek z 133 mamy. No i okej. Jesteśmy tutaj, ale naturalnie będziemy musieli wrócić na sam początek. Więc właśnie to robimy. Ale tutaj powolutku, bo znając życie, będzie jakaś pułapeczka na nas czekać. Cyk. O, maska, więc można się czuć bardziej bezpieczniej. Mamy checkpoint, więc już tym bardziej. No i na początek etapu lecimy. Dobra, teraz powolutku. O, tutaj te metalowe skrzyneczki. Co jeszcze? A, nitra oczywiście. Tego bota też sobie rozwalmy. Nie, nie trafiam. Serio. I co jeszcze? O Jezu! Dobra, tutaj też nitro. No. Dalej. Tutaj jeszcze TNT. I tu na górze. Pyk, pyk, pyk. I czy coś jeszcze jest? Coś tu widzę, że jest. Dobra, ale to wszystko. Więc możemy lecieć. Pyk.
Dobra. Wolałem się upewnić, że obie się rozwalą. Więc dlatego czekałem. 84 skrzynki już. Nieźle. No, dalej. Pyk. I lecimy. W sumie spotkamy się tam, gdzie byliśmy. Dobra, no i jesteśmy tu już z powrotem. I możemy tutaj naturalnie kontynuować. Mamy checkpoincik kolejny. Tutaj TNT. No i windą do góry. Tam nic nie ma. To chyba w innym etapie, chyba w Future Tense. Można było tak skoczyć tam. Dobra, pyk, pyk. 96 skrzynek. A tutaj te TNT. I bonusik przed nami. Elegancko. Jeszcze 31 skrzynek. Tutaj żyćko, chętnie przyjmę. O Jezu, już myślałem, że zlecę. Elegancko, wszystkie skrzyneczki. <clears throat> Trzy życia nawet plecą. Chyba, jeżeli starczy owoców, ale jak widać wystarczy. Tutaj jeszcze tego trzeba rozwalić. Checkpoincik, wydaje mi się, że ostatni. Tutaj kolejne nitro. No i 6 skrzynek tylko nam tutaj zostało. Więc to już jest właściwie ostatnia prosta. No, skocz. No i mamy wszystkie skrzyneczki. Nawet ta skrzynka z wykrzyknikiem nie była nam do niczego potrzebna. No, od razu tutaj się przenieśliśmy do czwartego świata. Elegancko. No i okej. I myślę, że zrobimy sobie jeszcze ten jeden poziomik w ukrytym świecie, w ukrytym workroomie, jak to woli, bo i tak jeszcze nam zostanie przynajmniej jeden etap do powtórzenia.
Więc no. 30 poziom. Będzie to kolejny poziom z samolotem. Weźmy sobie z powrotem Crasha i lecimy. No i tutaj zamiast strzelania do jakichś tam bombowców albo sterowców Cortexa, no to jest tutaj wyścig. Niczym właśnie jak dzisiaj ten kolejny etap z motocyklem. Na początku właśnie postaram się mieć pierwsze miejsce, a później będę martwił się o skrzynki. Tutaj trzeba było zahamować, no i już zepsułem. Dobra, widzimy się. Dobra. Jestem mniej więcej właśnie w miejscu, gdzie zepsułem. Nie będę, dobra, teraz nie będę przyspieszać i po prostu tylko żeby się jeszcze nie wpierdzielić w nitro, bo wtedy będzie ciekawie. Ale dobra, trzecie miejsce jak na razie. 17 ta obręcz cała. No, można też wlatywać w to, zamiast strzelać. I ten jeden jegomość nam tutaj został. Powinniśmy go za chwilę wyprzedzić. Kurde no. Dobra, jestem już tutaj z powrotem. Tym razem powolutku jestem na pierwszym miejscu, więc nie powinienem już tego zepsuć i na szczęście to się udało. <clears throat> No dobra, oddajemy tutaj klejnot, mamy też trofkę, pewnie za 100%, ale na tym nie kończymy, gdyż no, musimy jeszcze parę rzeczy zrobić. Wracamy tutaj. I teraz, jak już mówiłem, normalnie, powolutku sobie będziemy zbierać skrzyneczki. No tutaj o tyle lepiej, że jeszcze jeżeli chodzi o motocykl, to że możemy sobie spokojnie zawracać, jeżeli czegoś nie zdobędziemy, więc to jest właśnie taki plusik tego etapu, więc na spokojnie właśnie rozwalamy 10 na 33 skrzynki, właściwie to już 11. No i nie martwimy się tym, że będziemy najpewniej ostatni. Może moglibyśmy również tutaj pomijać i zawracać, ale po co mamy tracić czas?
Tylko tutaj dobrze wymanewrować. 18 skrzyneczek na razie. Tutaj akurat sobie możemy przyspieszyć. No i teraz te tutaj jeszcze. No tego, no tych tutaj nie możemy oczywiście zestrzelić. To byłoby za łatwe. Jakby tych gości w samolotach. Aj, pominąłem, ale jak już mówiłem, to możemy sobie oczywiście zawrócić. Elegancko. Tutaj nitra i... O, dobra. I tak się zastanawiałem, gdzie ja pominąłem jeszcze jedną skrzynkę, a tu po prostu dopiero się zaliczyło. No i oddajemy tutaj kolejny klejnot. Ile tutaj mamy? 43 na 47 klejnotów. I teraz zostaje nam co najmniej jeden poziom do zrobienia jeszcze na 100%. Ale tym już się zajmiemy najpewniej w ostatnim odcinku. No, mamy ten tutaj poziomik do zrobienia. Sprawdźmy, czy przypadkiem jeszcze czegoś nie ma. No bo w sumie przecież możemy tutaj spojrzeć, więc brakuje nam jednego klejnotu z 25 poziomu. Do tego dochodzą jeszcze dwa klejnoty za ten Future Tense, więc w sumie w tamtym odcinku to zrobimy sobie ten poziom i zawalczymy z Cortexem, więc będą to krótsze odcinki, ale co już na to poradzę. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie oczywiście ten kanał z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia o nowych filmach. Trzymajcie się i cześć!